Polityczna burza. Trzaskowski oskarżony o kradzież postulatów Mentzena, co dalej z jego kampanią? 1. Oskarżenia o plagiat. Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy, został oskarżony o kopiowanie postulatów Sławomira Mentzena, lidera Konfederacji. Krytycy twierdzą, że Trzaskowski użył niemal identycznych sformułowań i propozycji, które Mentzen przedstawił na konwencji Konfederacji w 2023 roku. 2. Szczegóły zarzutów. Trzaskowski miał skopiować zasady 1 za 2, za każdą nową regulację muszą zniknąć dwie istniejące oraz UE0, wdrażanie unijnego prawa w czystej formie, bez dodatkowych regulacji krajowych. Krzysztof Stanowski, komentator polityczny, nazwał działania Trzaskowskiego zwykłą kradzieżą i plagiatem. 3. Reakcje polityczne. Mentzen, lider Nowej Nadziei, skomentował, że Trzaskowski musi się bardziej postarać, jeśli chce nawiązać do jego kampanii. Opozycja krytykuje Trzaskowskiego za brak oryginalności i zarzuca mu próbę zdobycia poparcia poprzez kopiowanie popularnych postulatów. 4. Wpływ na kampanię Trzaskowskiego. Oskarżenia mogą wpłynąć na wiarygodność Trzaskowskiego jako kandydata na prezydenta. Sytuacja może zaostrzyć rywalizację między Platformą Obywatelską a Konfederacją, zwłaszcza w kontekście nadchodzących wyborów. 5. Opinie polityczne. Konserwatywni komentatorzy podkreślają, że takie działania mogą zaszkodzić wizerunkowi Platformy Obywatelskiej. Zwolennicy Mentzena uważają, że jego oryginalne pomysły są kluczowe dla przyszłości polskiej polityki. Podsumowanie. Zarzuty o plagiat postulatów Mentzena przez Trzaskowskiego wywołały polityczną burzę. Chociaż Trzaskowski nie odniósł się bezpośrednio do zarzutów, sytuacja może mieć wpływ na jego kampanię i relacje między partiami. Czy Trzaskowski zdoła odzyskać zaufanie wyborców? Czas pokaże. Ciekawostki. Mentzen zdobył popularność dzięki swojej bezpośredniej retoryce i propozycjom deregulacji. Trzaskowski jest znany z organizowania dużych wieców, które często przyciągają uwagę mediów. Konfederacja odpowiada. To jest hajtepo. Zobaczcie, jak Trzaskowski bezczelnie kopiuje postulaty Sławomira Mentzena. Postulaty ukradnie, przed debatą ucieknie, taki to tęczowy tchórz.
Wprowadzimy zasadę 2 za 1. Jeżeli ktoś będzie chciał wprowadzić nową regulację albo nowy obowiązek informacyjny, to musi najpierw znieść dwie inne regulacje i dwa inne obowiązki informacyjne. Inaczej nie będzie miał takiej możliwości. To jest droga do stopniowego ograniczania regulacji i zmniejszenia biurokracji.
Zasada UE plus Ziobro. Nie wprowadzamy żadnych unijnych regulacji i nic do nich nie... Znaczy wprowadzamy je, ale w gołej wersji, wykorzystując wszystkie możliwe wyłączenia, wszystkie zwolnienia i nie dorzucamy do tego żadnych naszych krajowych regulacji. Unia Europejska ma bardzo brzydki zwyczaj wrzucania nam ciągle nowych dyrektyw, które nam szkodzą. Ale polscy politycy mają jeszcze brzydszy zwyczaj dorzucania do tych dyrektyw swoich innych pomysłów, które sprawiają, że prawo unijne w Polsce jest jeszcze bardziej skomplikowane niż by mogło. I my to również zakończymy.
2 years later.
Natomiast jeżeli chodzi o pomoc przedsiębiorcom, ja mam dwa podstawowe pomysły. Jeden jest taki 1 za 2, czyli krótko mówiąc, jeżeli jest wprowadzana jakaś regulacja, no bo często w Unii Europejskiej coś w sumie razem negocjujemy i wchodzi nowe rozwiązanie, które dotyczy przedsiębiorców, to dwie inne regulacje powinny być kasowane, powinny wypadać z polskiego prawa. Jeżeli wchodzi jeden przepis, rząd ma obowiązek znaleźć dwa inne przepisy, które dzisiaj funkcjonują, które być może już się nie nadają albo są zbyt dużym obciążeniem dla przedsiębiorców i je po prostu skasować. I to wywoła efekt prawdziwej deregulacji, bo wtedy wszyscy będą nastawieni na to, żeby likwidować przepisy, które dławią naszą przedsiębiorczość, likwidować przepisy, które nie mają sensu, likwidować przepisy, które po prostu są zbyt dużym obciążeniem. I tak dokładnie powinno funkcjonować państwo. 1 za 2. I druga kwestia. Ja Unią Europejską zajmuję się od 25, więcej, od prawie 30 lat. Zaczynałem pracę jeszcze pod koniec lat 90., właśnie po to, żeby się przygotowywać do negocjacji z Unią Europejską. Zapraszaliśmy wtedy negocjatorów z Hiszpanii, z Portugalii, z Austrii, żeby się dowiedzieć od nich, jak te negocjacje będą przebiegać. Lata wcielania w życie europejskich przepisów. I bardzo często w Polsce było tak, nie tylko zresztą w Polsce, że do tych europejskich przepisów dodawano nowe przepisy. Czyli krótko mówiąc, dane ministerstwo wcielało w życie jakąś dyrektywę, ale dodawało do tej dyrektywy dodatkowe przepisy, dodatkowe regulacje. Nie ma zgody na tego typu postępowanie i dzisiaj jasno trzeba powiedzieć, że prawo europejskie plus zero, czyli wcielamy w życie tylko to, co musi być wcielone w życie i też interpretujemy prawo europejskie w sposób elastyczny, tak jak niektóre inne państwa europejskie, tak żeby tej regulacji było mniej. Robimy to, co konieczne, a nie to, co się nagle pojawi w głowach urzędników. I to też jest idealny pomysł na przyszłość, czyli prawo europejskie plus zero. Żadnych dodatkowych przepisów, które mogą dławić naszą przedsiębiorczość.
Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij.pl, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.